Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojtek i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Hardcore. Słuchajcie, do tej pory, szczerze powiedziawszy, przyznam się wam bez bicia, nie robiłem nic, e, tak więc e, nawet nie zebrałem żadnych tutaj, mm, żadnego drewienka czy innych tego typu pierdół. A co mamy dzisiaj w planach? Słuchajcie, przede wszystkim nie napisaliście mi żadnych zadań, żebym zrobił. Szkoda, bo miałem nadzieję, że jakieś tam zrobię. Chciałem wybrać jakieś z poprzednich odcinków, ale stwierdziłem, znaczy odcinków, e, z poprzednich, z poprzednich filmików, tam gdzie pisaliście mi komentarze, ale stwierdziłem, że nie będę się w to bawić i pod tym filmikiem bardzo was proszę, żebyście mi jakieś zadanka już powoli robili. A co mamy dzisiaj, dzisiaj co mam w, do zrobienia? Co mamy dzisiaj do zrobienia? Dzisiaj do zrobienia przede wszystkim zrobimy daszek tutaj tym, tym farmom e, naszych zwierzaków. E, Także ja potrzebuję troszkę sporo, mm, sporo drewna i od razu wam mówię, jak to będzie wyglądać. Będzie to e, daszek na zasadzie schodków, e, czyli będą to po prostu schody, ale powiem wam tak, wszystko zobaczycie, mm, jak zbierzemy troszkę więcej tego drewna. E, płotki, znaczy płotki, dobrze, płotki akurat mam, więc tego nie będziemy musieli robić, ale będziemy musieli zrobić sobie dosyć sporo e, schodów. Okej, dobra. Mam nadzieję, słuchajcie, że się dzisiaj wyrobimy, bo chciałbym jeszcze zrobić też farmę mm, tych, mm, no, jak to się nazywa, zboża i, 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 i zboża i dyni. Niestety melonów nie znalazłem, ale myślę, że w poszukiwaniu jakiejś tam opuszczonej kopalni, e, albo może jak znajdę w ogóle jakąś opuszczoną kopalnię, to dopiero wtedy zrobię, zrobimy odcinek, w którym się tam wybierzemy, trochę pochodzimy. E, no i jeżeli uda nam się znaleźć melona, to ja już później sobie tam jakoś zrobię, albo nawet przygotuję już całe miejsce na tą naszą e, farmę. Okej, dobra, ile mamy? Mamy stack, ponad stack, tu widzę jeszcze mamy jakieś troszkę drewna. E, no zobaczymy, może nam starczy. O, jajko. Ale wiecie co, wydaje mi się, że pierw chyba pójdziemy spać, bo tutaj właśnie jest zachód. E, znowu prosiliście o seda, proszę. Także spisywać sobie. Najlepiej jak ktoś by w komentarzu napisał. Um, mm, aha, jeszcze jedno. Przeniosłem się oczywiście na drugi komputer, także już nie powinno aż tak bardzo lagować tego Minecrafta. E, aczkolwiek jeżeli chodzi o serię z kimś, no to one będą nagrywane na laptopie najprawdopodobniej, e, ale zobaczymy jeszcze, co z tego wyjdzie.
Dobra, zaczynamy naszą zabawę. Mm. Wiecie co, na początku w ogóle myślałem, żeby zrobić z kobla ten dach, ale jeśli mam być szczery, ja nie mam kobla. Nie mam kobla, nie kopałem go, więc yy, to jest chyba ten największy minus, ale fajne. Tam się wybierzemy niedługo, coś mi się tak wydaje. E, ale dobra, e, dirta ile mam? Dirta mam mało. Hmm. Dobra, czekajcie. Gdzie tu tak warczą? E, dobrze, słuchajcie, zrobimy sobie dosyć sporo tych schodów, bo um, będzie nam ich potrzebne dosyć sporo, także zrobię z tego wszystkiego, co tu mam. No tyle, ile mi zostanie, to mi zostanie, no. Mm, chociaż boję się, że nie zostanie i będziemy musieli jeszcze coś tam do, e, docinać tego drzewa. Ale czekajcie, jeszcze tak, e, potrzebuję, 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 co ja potrzebuję? E, potrzebuję dirtu trochę. O, trololololo i to wszystko. Pochodnie mam chyba. E, no nie mam pochodnie, ale to się zrobi później. E, no to teraz słuchajcie, ułożymy sobie tak jakoś w miarę, żeby tutaj było łatwo nam wszystko robić. Mm, ok. I teraz jak, słuchajcie, to będzie wyglądało? Będzie to wyglądało w ten sposób, że to będzie dwa, trzy, cztery. E, będą to, jak widzicie, cztery... Dobrze mówię? cztery. Czekajcie, bo ja miałem w planach to, ale... cztery, cztery, cztery. Tak, cztery, dokładnie cztery w górę. Um, no i oczywiście zrobiłem błąd, bo brakuje mi kilka kawałków drewna, ale to zaraz sobie zetniemy tutaj jakieś drzewko. Zaraz już wam tłumaczę, o co mi chodzi. Dobra, mam nadzieję, że starczy, z tego wyjdzie dwadzieścia sześć sztuk. Powinno styknąć. Mam oczywiście taką nadzieję. Chociaż pewnie i tak nie, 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 nie styknie, ale no zobaczymy. A, I dobra, teraz słuchajcie, jak ja to chcę rozegrać. A, tutaj, albo może nie, zrobimy to troszkę niższe, na trzy i na czwartym klocku będzie e, właśnie schodek. E, I teraz jak ja chcę, znaczy nie schodek, tylko cały ten. Jak ja chcę teraz to zrobić? To będzie wyglądało przede wszystkim w ten oto sposób. Ehm, tylko wiecie co, teraz zastanawia mnie jedna rzecz. Poczekajcie, ja sobie tu zejdę troszkę niżej, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Eee, trololololo. Um, czekajcie, czy to chcę, żeby było tak? Ach, nie tu. Czy ja chcę, żeby to było tak? E, tak, owszem, chcę, żeby to było tak, więc to będzie mniej więcej tak, jak widzicie tutaj wyglądało. E, tylko, że wiecie, kwestia jest tego, czy mi się uda to jakoś tutaj dobrze rozplanować. Czyli raz, dwa, trzy, czwarty klocek, schodek, schodek. Czekajcie, pierw sobie zrobimy może tak, będzie szybciej nieco. I to, słuchajcie, będzie takie dosyć spiczaste, ale zaraz, zaraz, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Myślę, że tyle starczy.
Chociaż to będzie, słuchajcie, większe od mojego domu. Uskoczę? A, goddammit. Nie. Jednak nie był dobry pomysł. E, dobra, czekajcie, wchodzimy sobie na górę. I teraz tak, schodek. Schodek. Oj, coś mi się, wiecie co, wydaje, że mi nie starczy tych schodków. Ale dobra. Um, czekajcie, tu będzie schodek. Tu. E, po, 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 po. I wyjdzie spiczasty daszek. Oczywiście, że wyjdzie. No może nie aż taki bardzo spiczasty, ale... Ale jakoś to wyjdzie. No i teraz efekt końcowy. Gdzie są jabłka? Ja muszę jakieś coś zjeść, bo kurczę... O, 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 o. I jak widzicie, to będzie właśnie wyglądało w ten sposób. I tak będą właśnie wyglądać wszystkie te moje tutaj farmy. Ehm, I szczerze powiedziawszy, ja nie chcę was... Może tak, ja skończę to robić to, co tutaj zacząłem. E, czyli te takie podstawy. Mm. I ja po prostu jak już to zrobię, e, to zobaczycie efekt końcowy, bo coś mi się tak wydaje, że będzie, będę tutaj musiał troszkę rzeczy e, jeszcze pozbierać. Oczywiście znowu zrobiłem źle, bo to nie ma tak iść. Tylko ma iść, o, właśnie odtąd. Czyli tu, tu, tu. Tu jeszcze mi się uda? Dobra, udało się. Ehm, to czekajcie, ja to tak jak mówię skończę i zobaczycie, jak to ma mniej więcej wyglądać moim okiem. Ehm, no dobra, tu jeszcze widzę troszkę dirtu jest. I, i, i tu, i tu, o. Tu, tu. A już zeskoczymy. Powinno nam się już tutaj dać robić. O. No i słuchajcie, i to będzie mniej więcej wyglądało tak. Ja wiem, że to jest, to jest dosyć duże i, i może to tak jakoś fajnie nie wygląda. Um, aczkolwiek wiecie co, ja chyba tutaj zmienię trochę, e, troszkę to. I zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało, słuchajcie, z kawałkami całego drewna. A czekajcie, jeszcze z tej strony. I raz, dwa, trzy i cztery. No, słuchajcie, nawet fajnie to wygląda, chociaż... Hmm... Chociaż to drewno osobiście mi tutaj nie pasuje. E, ale wiecie co? Ja jeszcze zrobię taki manewr jeden, że e, tutaj będą jeszcze wysunięte troszkę wzwyż, e, żeby to, wiecie, tak jakoś troszkę bardziej e, wyglądało, jakby to nazwać, e, trójwymiarowo, czy tak, czy tak, czy siak. E, ale w każdym bądź razie to sobie zobaczycie, jak już skończę, także widzimy się za chwilę.
Okej, słuchajcie, jesteśmy po krótkiej przerwie, znaczy może z waszej strony bardzo krótka. U mnie trwało to około półtorej godziny z przerwami, a, ale tralalam, udało mi się wybudować. Słuchajcie, wygląda to masywnie. Ja nie przypuszczałem, że to będzie takie wysokie. Tutaj, jak widzicie, jest błąd ze światłem, ale jest on spowodowany niestety tymi mm, schodkami. I nie wiem, dlaczego tutaj na tym pierwszym nie, jest dobrze, a reszta jest ciemna. Ale mniejsza z tym. Przy okazji rozmnożyłem tutaj troszkę zwierzęta, jak widzicie, jest ich dosyć dużo już. Um, chociaż może jeszcze troszkę je rozmnożymy. Dobra, krówki. Um, także dobra, słuchajcie, to już mamy gotowe. Ja szczerze powiedziawszy, najprawdopodobniej i tak, i tak będę to zmieniać, bo to jest zdecydowanie za duże. Szkoda, że nie pomyślałem od razu, jakby tego tak normalnie, porządnie rozplanować. No wygląda to może fajnie, zważywszy stąd i przede wszystkim w nocy. W nocy tu się respi trochę potworów, także będę musiał jeszcze coś tam mniej więcej oświetlić. Mm. Ale uwierzcie mi, wygląda to naprawdę fajnie, mi się podoba. Um, aczkolwiek myślę, że zmienię chyba dach w przyszłości albo coś tam jeszcze innego e, dorobię. E, dobra, słuchajcie, a tymczasem e, myślę, że zajmiemy się farmą, e, bo tą farmę też trzeba jakoś tutaj inaczej przede wszystkim zrobić. E, zaraz się zajmiemy narzędziami, tylko pozwólcie, że ja sobie tu pozbieram te wszystkie pierdoły. Mm, aha, dynię to... A nie mam tej, bo mi się rozwaliła, kurczę, dobra. E, tak, wiem, dynię można szybciej zbierać e, siekierą, ale niestety siekiery nie posiadam na daną chwilę. E, kilofa oczywiście też nie posiadam właściwie nic. Także wracamy do domu, sobie jakieś narzędzia zrobimy. Okej. O, mamy kilofa. Kilof się przyda, jeszcze jakaś łopata, motyka, coś. A, jest siekiera, ale siekiera mi jest raczej niepotrzebna. Motyka. Um, trololololo. Co by mi się tu przydało, słuchajcie. Wiaderko, ale co ja zrobię? Aha, tu jest wiaderko, dobra. No i jeszcze jakaś łopata, łopaty nie ma, to się łopatę zrobi. Um, jest jakieś żelazo? Jest. O, no, gdzie? Tu. Jedną poprosimy, dziękujemy. Um, dobra, słuchajcie, także nie będziemy tutaj sobie przedłużać zbytnio. To sobie rozwalę, bo to jest, tak jak mówię, mi niepotrzebne. No tak, siekiery nie wziąłem, a... A, dobra, już. Mniejsza z tym. To sobie zrobię po wizji. A, chociaż nie, czekajcie, ja zaraz tylko tutaj połatam trochę ten teren, a, żeby on się tutaj nam już zmienił w trawkę, żeby była. Okej. O, akurat mi kobla starczyło. Oczywiście pochodnie sobie zabieramy, bo się przydadzą.
Słuchajcie, powiem wam tylko tyle, że myślałem o tym, żeby zrobić e, taką szklarnię, ale szczerze to jakoś tak mnie troszkę odpycha od tych szklarni i myślę, że zrobimy sobie po prostu zwykłe takie pole, a gdzieś tam może za tą naszą farmą. Zobaczymy tylko, ile tam będzie do równania. Mam nadzieję, że nie dużo. Eee, czekajcie, potrzebuję dużo dirtu, tylko oczywiście pewnie go nie mam, bo no właśnie, niestety go nie mam, bo wszystko poszło na równanie terenu pod tamtą farmę. Eee, ale tak, siekiera będzie mi jeszcze potrzebna. Dobra, idziemy sobie tutaj rozwalić. Ehm, słuchajcie, w ogóle to wpadłem na pewnego rodzaju pomysł, jeżeli chodzi po serii hardcore, jeżeli padnę. Mam nadzieję, że to nie nastąpi jakoś w przeciągu dwóch, trzech odcinków. Ale słuchajcie, w takim wypadku, gdy, gdybyśmy... Bo słuchajcie, prawda jest taka, że ten Minecraft tak powolutku, pomalutku, on się troszkę nudzi. Ehm, no nie oszukujmy się, on się naprawdę nudzi, bo e, szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi o takie serie właśnie nie hardkorowe, gdzie, nie, gdzie, gdzie, gdzie po prostu gramy, możemy padać dowolną ilość razy, e, nic nam się nie dzieje, em, tylko gubimy przedmioty, no czasem dosyć ważne, ale no mniejsza z tym. Em, to wiecie, to tak naprawdę wszystko już jest mniej więcej opracowane i ciężko jest zrobić coś nowego, coś kreatywnego, coś, co, co, co wam się spodoba. E, dlatego ja wpadłem na pewnego rodzaju pomysł, że może tak, ja powolutku, pomalutku od Minecrafta się odcinam, ale nie odcinam się jak najbardziej, nie, słuchajcie, nie, żebyście, żebyśmy się dobrze zrozumieli, nie odcinam się na sto procent tak, że po prostu, a już przestanę grać w Minecrafta. Nie. Minecraft nadal będzie, bo ja bardzo lubię grać, powiedzmy, no survivale przede wszystkim z kimś, z Shantę, czy tam, czy tam jakiś escape z kimś, z kimś tam się przejdzie. To jest fajne. Ale wiecie, taka seria, taka, no taka jak teraz, no ona nie jest, szczerze powiedziawszy, zbyt fajna. E, znaczy mówię o takiej serii po prostu, że gramy na singlu. E, I ja wpadłem na pewnego rodzaju pomysł, tylko że niestety nie wiem, czy to będzie możliwe do zrealizowania, e, że zrobię serwer, powiedzmy tak, na dziesięć slotów. E, no i po prostu będziemy na nim grać. Co mam na myśli, dlaczego powiedziałem, że będziemy na nim grać? E, dlatego, że chciałbym też zrobić coś takiego, jak miała Shante, czyli kwadraty na raty na serwerze. E, jakoś tak, że będzie pewnego rodzaju, um, jakby to nazwać, będzie, może tak, na całą mapę będzie założony kuboid. E, I co, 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 co mam na myśli? Będę mógł budować tylko ja, bądź osoba z odpowiednią permisją, tak? Czyli osoba, która e, będzie w danej chwili akurat ze mną coś tam budować i kto wie, może, może uda mi się zaprosić kilka osób, żeby tak po prostu sobie for fun pograły, nie wiem, czy tam się gdzieś osiedliły, czy coś takiego. I jeżeli będzie miejsce na serwerze, bo nie wiem, jak duży będzie ten serwer, wy też będziecie mogli na niego wejść i powiedzmy zobaczyć sobie, co my tam robimy, czy coś tam zbudowaliśmy i tak dalej, i tak dalej. Ale od razu wam mówię, że ten serwer nie będzie pojemny. On będzie na maksymalnie dziesięć slotów, e, także no, część z was po prostu nie wejdzie, tak? Jeżeli by, jeżeli by widzieli, że na przykład ja, czy ktoś tam z moich znajomych jestem. E, ale tak jak mówię, to jest nic, to nie jest nic pewnego, to jest tylko pomysł. Um, bo tak jak mówię, słuchajcie, naprawdę, to granie na singlu, e, no, no jest, szczerze powiedziawszy, mi się już osobiście znudziło. Co prawda, czekam teraz na ten update, e, który wyjdzie. No ale zobaczymy. Jeszcze, słuchajcie, zobaczymy. Póki co gramy w hardcora. Um, tak więc na razie mamy co robić. A ja oczywiście, słuchajcie, czekam na wasze zadanka, także piszcie śmiało. Mm, dobra, słuchajcie, myślę, że sobie tutaj zrobimy taką farmę. E, o, wow, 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 mam mało płotków. Mm. To niedobrze. Czekajcie, wiecie co, zrobimy ją po prostu sobie gdzieś tutaj, w okolicy tych świnek. Um, I nie będzie ona duża, bo szczerze powiedziawszy, duże farmy są do szczęścia niepotrzebne. Uwierzcie mi, naprawdę, są niepotrzebne do szczęścia, bo, mm, bo sami rozumiecie, mam nadzieję. Mm. Dobra, tylko teraz kwestia wody. Woda rozlewa się na pięć czy cztery? Chyba na pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, sam raz. Po środku. E, mam nadzieję, że na pięć. Oj, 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 oj. Aha, bo tu był ten teren równany. Dobra, to zaraz sobie tutaj naprawimy. E, myślę, że tyle wystarczy. No po co więcej? Prawda? Po co więcej? No gdzie mi się tu kładziesz? Um, a, i jeszcze jedno. Ja tutaj nie będę tego w żaden sposób grodził. Będzie po prostu otwarte wejście, bo szczerze powiedziawszy, no tu nie ma co uciec. No rośliny nam raczej, słuchajcie, nie uciekną, chyba że dynia dostanie nóg i gdzieś nam tam spieprzy. Ale, <laughs> ale to jest mało prawdopodobne, dlatego też tu po środeczku mm, zostawię otwarte. Um, no i co? Woda nam potrzebna, tak? No tak, tylko gdzie tu jest najbliżej woda? Chyba tu. O kurde. A, także słuchajcie, tak jak wam mówię, no z tym serwerem jeszcze na razie nie wiem, bo chciałbym... A zresztą nie będę wam mówić. Nie chcę zapeszać.
Także póki co, słuchajcie, mamy hardcore. Ja mam nadzieję, że tak jak mówię, nie padnę w najbliższych odcinkach, bo jeżeli padnę, no to kurczę, będzie koniec Minecrafta. Ja wam powiem tyle, wiecie o tym dobrze, że jest jeszcze seria e, Kreatywny Survival, ale przyznam wam się szczerze, mam taki zastój mojej, e, mojej kreatywności, jeżeli chodzi o tamtą serię, że po prostu nie mogę skończyć tego mojego pałacu. E, za co musicie mi wybaczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, o, tu wyszło pięć, a tam cztery, god damn it. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że mi się ta motyka nie skończy. Oraz, że nawadnia na, na pięć pól, bo jak nie nawadnia na pięć pól, to też będziemy w kropce. No właśnie, nie nawadnia na pięć pól. O, lo, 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 lo. Dobra, robimy inaczej. Musi tak być, sorry. Musi tak być, bo ja na to, ja tutaj nic innego nie wymyślę. Tu jeszcze trzeba załatać. No, łataj. Dobra. Jest okej. Oho, o, nie zniszczyłem, dziwne. No ale dobra. To będzie, słuchajcie, wyglądało tak. Tu oczywiście będzie podwójne wejście. E, jeżeli chodzi o scho-, e, ja tutaj coś zrobię, jakieś, nie wiem, zabezpieczenie przed tą wodą, albo po prostu zostawię tą wodę, bo, bo sami rozumiecie, mam nadzieję. Niech sobie będzie, niech będzie widać, że coś płynie, a nie wiecznie ukrywać, jak to wszyscy e, zazwyczaj robią. E, ja nie mam nic do ukrycia, więc nie ma problemu. E, I teraz tak, słuchajcie, jak będą rosły tutaj dynie? Dynie myślę, że będą rosły u nas w ten sposób. Ja nie wiem, czy to jest może aż tak bardzo efektywna tutaj forma rozwrostu tego, e, aczkolwiek mnie się ten pomysł spodobał. Gdzieś tam na jakimś filmiku właśnie widziałem, że ktoś miał taką, a nie inną farmę. Mm, I jeszcze rozumiem, że... O, właśnie nam się skończyły nasionka, szkoda. A czy nasiona... O, te nasiona mam. Dobra, to słuchajcie, e, posadzimy sobie te nasionka i myślę, że skończymy sobie ten odcinek. Ehm, tak jak mówię, słuchajcie, nie sugerujcie się tym, że ja wam mówiłem o tym serwerze, gdzie to będzie tak jak miała szantę, że będziecie mogli widzieć, co ja robię, jak będę, to ze mną pogadacie. E, nie, słuchajcie, na razie, na razie, na razie raczej czegoś takiego nie będę, bo po pierwsze nie mam czasu, po drugie to była moja myśl tak naprawdę, którą wymyśliłem teraz podczas grania. No może jest to jakaś fajna myśl, fajna, fajny pomysł, em, ale nie wiem, nie wiem, naprawdę uwierzcie mi, że nie wiem, także... O, nie ma nic do żarcia, szkoda, jajka nie da się zjeść. O...
Um, no chyba, słuchajcie, chyba że chcecie naprawdę taki porządny, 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 um, porządne pamiętniki z Minecrafta, żebym na przykład kręcił powiedzmy godzinne odcinki, w których będę robić pierdoły, zbierał, gadał i tak dalej, i tak dalej. Ale to raczej jest bezsensowne, bo to tak naprawdę nic nie wnosi i wątpię, żeby ktokolwiek oglądał na przykład godzinny odcinek. Um, no, także, znaczy godzinny odcinek Escape'a, czy tam jakiejś, wiecie, budowli, to jeszcze można obejrzeć, ale, ale takich pierdół to, to raczej nikt nie będzie oglądał. Dobra, ja sobie zrobię chlebki, bo widzę, że jestem troszkę męczy mnie głodek. Om, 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 nom, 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 nom. Dobra, słuchajcie, no to na dzisiaj nasza, nasza praca tutaj na, na, na hardkorze skończona, także wybudowaliśmy sobie masywne, nie powiem, bardzo masywne um, tutaj schow, schowki dla zwierząt. E, natomiast tutaj taką malutką farmę i myślę, że na razie to zostanie. E, chociaż sądzę, że jeszcze tutaj coś dobudujemy. Myślę, że jeszcze tutaj dobudujemy sobie jakiś jeden sektor, ale kiedy to nastąpi, nie wiem. E, tą, tą wodę zostawiam, bo wygląda to nawet dobrze, więc mm, niech tak zostanie. E, także co? Słuchajcie, ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć.